Piątek. No tak, dotrwaliśmy. Godzina 18, jestem Patryk Paul. No i po raz kolejny firma Eltkom chce Wam zaprezentować produkt. Mamy taki mini maraton z depilatorami. Obiecałem Wam wczoraj, że pokażę Wam depilator od Brauna. Depilator to już jest, powiem Wam szczerze, wysoka półka. I to, co zobaczycie tutaj dzisiaj, to może Was powalić na kolana. Tak więc poznajcie jego specyfikację. Naszym dzisiejszym produktem jest depilator firmy Braun Silk-expert Pro. Jest to urządzenie, które zapewni Ci bezpieczną i trwałą depilację ciała oraz twarzy. Urządzenie samo dostosuje natężenie światła do odcienia Twojej skóry. Braun wyposażył swój depilator w lampę, która wystarcza na aż 300 tysięcy błysków. Depilator pomoże Ci skutecznie i bezpiecznie depilować okolice bikini. Gdy chwytasz to pudełko w ręce, to od razu wiesz, że jest to produkt premium. To od razu wiesz, że to działa. To od razu wiesz, że Twoje ciało będzie po prostu znakomicie wydepilowane. Lepiej to się da tylko za pomocą wosku, ale to wiesz, wtedy musisz po prostu mocno pocierpieć, a są miejsca, których woskiem nie wydepilujesz, a tym wydepilujesz. Co więcej, to pudełko pokazuje nam, że mężczyźni również mogą się tym wydepilować. Dużo włosów na klatce? Nie ma sprawy. Tutaj wszystko zadziała. Tutaj wszystko pomoże. Tutaj sprawi, że będziesz miał przez długi czas, naprawdę długi czas, gładziutkie, lśniące ciało. No to co? Nie będę dalej mówił, bo to jest Braun Silk Expert Pro 3 i trzeba zobaczyć, co ma w środku, bo jest tu też mały dodatek. Jeżeli chodzi o otwieranie, jest identyczne jak u Philipsa i po raz kolejny. Otwieramy i słuchajcie, pięknie zapakowane, wszystko. To jest taki minimalizm, ale który chwyta za serce i od razu sprawia, że chce się z tego korzystać. No powiedzmy sobie szczerze, że tak jest. Więc wyciągamy, mamy zmienną nakładkę. Okej, no naprawdę ciekawie. Są tutaj lustra. Mamy również główny produkt, czyli sam depilator i mamy kilka fantów. Ja to najpierw powyciągam i później będę Wam wszystko pokazywał. Myślę, że tak będzie po prostu najlepiej.
Ok. To sobie możemy postawić. Co ja tu postawiłem? Instrukcja obsługi. A więc to sobie postawimy tutaj z boku. Każda z Was będzie taka szczęśliwa jak ta pani tu na okładce po użyciu tego. Zobaczycie. Najprostsza rzecz. A więc po raz kolejny Braun daje nam etui podróżnicze, przenośne. Tym razem jest to właśnie za pomocą takich sznurków możemy je sobie zamknąć. Poprzednim razem mieliśmy zamek. Jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście zapraszam Was na tamten odcinek. Mamy zmienną nakładkę z lusterkiem, ok, jest to dokładniejsze. Mamy kabel do ładowania, do czego za chwilę przejdę. Mamy również dodatkowo maszynkę Velvet z wymienną końcówką, a więc jest rękojeść plus końcówka. Fajnie, fajnie. Wiadomo, że zawsze tutaj fajnie jest i skutecznie połączyć sobie dwie wersje, a więc golenie plus depilacja, wtedy będzie wszystko idealnie. No i co? To jest, słuchajcie, zasilacz. A więc nie jest to do końca bezprzewodowe, ale jeżeli ten zasilacz jest naładowany, to nie musi być podłączony i możemy sobie tak iść i tutaj wydepilować i dopiero później naładować ten zasilacz, żeby to wszystko funkcjonowało. Myślę, że jest to znakomite rozwiązanie, inne niż w przypadku Philipsa, gdzie cały czas jesteśmy podłączeni do kontaktu. Jeżeli chodzi o sam depilator, mamy tutaj funkcję Velvet. To jest takie delikatniejsze. Jest tutaj również ta główna lampa, mam nadzieję, że to tam widać na żółto. No i jeżeli chodzi o sam sposób działania, jest identyczny. Włączamy, to jest osłabienie włosa, no i przede wszystkim to, o czym wspominałem w poprzednim odcinku, dzisiaj również wspomnę. Tutaj mamy z boku taką tabelę, która pokazuje nam, czy nasze włosy będą w stanie zostać wydepilowane, czy nie, czy ten sprzęt zadziała, czy nie zadziała, bo jest to dosyć istotne. Tak więc tutaj mamy rodzaj karnacji, tutaj mamy rodzaj włosów i wskazane, na których tutaj depilator będzie działać. Braun o nas dba. No cóż, to był ciekawy weekend. Zaczęliśmy od kawiarki i sokowirówki, kończymy na depilatorach. Pierwszy tydzień lipca za nami. Mam nadzieję, że jesteście zainteresowani takimi produktami, bo są to produkty niewątpliwie premium, które mogą ułatwić niektóre czynności, które musimy wykonywać, czyli jak na przykład golenie nóg czy rąk. Tutaj zwracam się do pań. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem któregoś z tych produktów, w opisie odcinka znajdziecie oczywiście link do strony, gdzie możecie je zakupić. To już by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba. Do poniedziałku.